Światowej sławy ekspert w zakresie badań nad starzeniem, czyli Valter Longo, profesor gerontologii i biochemik, zdradza w swojej książce potwierdzony naukowo sposób na zdrowe i długie życie. Czy jest to jednakże kolejna przejściowa moda i niczym nieuzasadniona teoria? Nie do końca. Jak pisze sam profesor Longo, jego propozycja tak zwanej diety długowieczności opiera się na pięciu filarach długowieczności, odpowiadających pięciu niezależnym dziedzinom, stanowiącym niewzruszoną podstawę naukową programu opartego na odżywianiu i aktywności fizycznej, którego celem jest długie i zdrowe życie. W swojej książce autor skupia się na podstawach ewolucyjnych, genetycznych i molekularnych, tym samym prezentując zasady odżywiania, które wspierane okresową dietą naśladującą post, czyli fasting mimicking diet, są w stanie, jak twierdzi, odpowiednio zaprogramować, osłonić i odbudować komórki naszego ciała. Czy to duża obietnica? Być może jednakże ma ku temu solidne podstawy naukowe. Wiemy bowiem, że cykliczne posty czy diety naśladujące post mają wpływ między innymi na stymulację komórek macierzystych i w pewnym sensie recykling komórkowy, co docelowo wiąże się ze zmniejszeniem czynników ryzyka różnych chorób, jak chorób cywilizacyjnych, metabolicznych czy neurodegeneracyjnych. Metoda fasting mimicking diet, którą opracował profesor Longo, była najpierw wielokrotnie przetestowana klinicznie w jego zakładzie badawczym. Zanim omówimy sobie zalecenia dotyczące długowieczności, przytoczę trafny cytat Valtera Longo. Wszystko to może wydawać się mało wiarygodne, by nie powiedzieć magiczne. W rzeczywistości jednak to nie dieta długowieczności ani dieta naśladująca post są magiczne, ale organizm ludzki ze swoimi niewiarygodnymi możliwościami odbudowy i regeneracji. Wystarczy zrozumieć, w jaki sposób uruchomić odpowiednie mechanizmy, które w większości wypadków pozostają mało aktywne. Podejście do diety profesora Longo wyróżnia się pod tym względem, że punktem wyjściowym do jego badań nie było to, jak radzić sobie z zaistniałymi już chorobami i schorzeniami, a to jak wpłynąć i spowolnić proces starzenia się organizmu. Jego autorski plan żywieniowy oparty jest na zmodyfikowanej wersji kuchni śródziemnomorskiej, niskobiałkowej i niskocukrowej, obfitującej w zdrowe tłuszcze, warzywa i owoce oraz okresowych postach, które stosuje się zaledwie trzy do czterech razy do roku przez kilka dni. Dieta Valtera Longo to teoretycznie klucz do dłuższego, zdrowszego i bardziej satysfakcjonującego życia. Valter Longo postawił sobie pytanie, czy jest możliwe, by większość organizmów mogła poprawić własne mechanizmy obronne i regeneracyjne tak, by spowolnić starzenie? Oczywiście mając na myśli zachowanie odpowiedniej jakości życia, a więc zadowalająco dobrej sprawności fizycznej i umiejętności. Dlaczego ważniejsze jest poszukiwanie odpowiedzi na temat, w jaki sposób pozostać młodym, czyli tak zwana młodologia, niż to, dlaczego się starzejemy, czyli gerontologia?
Weźmy sobie za przykład samochód. Można zrobić przegląd silnika i stwierdzić, że z biegiem czasu olej smarujący ulega utlenieniu, a więc aby silnik posłużył dłużej, należałoby do paliwa czy oleju silnikowego dodać przeciwutleniacza. I to samo robimy z naszą dietą. Poszukujemy superfoodsów i innych produktów bogatych w przeciwutleniacze, aby spowolnić proces starzenia. Jednakże jeśli silnik byłby zaprojektowany w taki sposób, aby sam czasem się regenerował, regularnie wymieniał nieodpowiednio działające części na nowsze, zdecydowanie mógłby posłużyć na dłużej. Nasz organizm poniekąd ma takie możliwości. Poprzez odpowiednie odżywianie jesteśmy w stanie wpłynąć na geny długowieczności, a także organizm sam jest w stanie uruchomić mechanizmy ochronne, naprawcze i wymienne, jeśli zapewnimy mu ku temu tylko odpowiednie warunki. Profesor Longo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku rozpoczął poszukiwania genu odpowiedzialnego za starzenie się prostych organizmów jednokomórkowych, czyli w tym przypadku drożdży. Tu tylko wtrącę, że badania w kontekście autofagii, za które profesor Ohsumi otrzymał Nagrodę Nobla, również rozpoczęto od badania na drożdżach. Wracając do genów starzenia się. Po roku badań grupa badaczy pod przewodnictwem Longo doszła do dwóch istotnych wniosków. Po pierwsze, drożdże żyły dwa razy dłużej, kiedy przenoszono je z płynu z cukrem i substancjami odżywczymi do zwykłej wody. Po drugie, ze wszystkich składników odżywczych to właśnie cukier był tym, który powodował szybsze starzenie i obumieranie, aktywując tak zwany szlak sygnałowy R A S P K A, a także powodując dezaktywację czynników i enzymów chroniących drożdże przed utlenianiem. Kolejnych kilka lat przyniosło odkrycie genów starzenia aktywowanych przez aminokwasy i białka. Inne laboratoria w międzyczasie potwierdziły te odkrycia w badaniach na myszach. Co w takim razie z ludźmi? Być może słyszałeś o karłowatej społeczności żyjącej w Ekwadorze, która nie posiada receptora hormonu wzrostu. Zaburzenie to nazywamy zespołem Larona. Okazuje się, że pomimo ich wyjątkowo niezdrowego żywienia oraz stylu życia, prawie wcale nie zapadają na choroby nowotworowe czy cukrzycę. Dla Valtera Longo było to potwierdzeniem teorii procesu starzenia i tego, że geny odpowiedzialne za regulację procesu starzenia występują również u ludzi. Wiemy, że niezdrowy styl życia, taki jak złe odżywianie czy brak ruchu oraz geny, mają duże znaczenie w kontekście zwiększania ryzyka zachorowania na zdecydowaną większość chorób, zwłaszcza tych dotyczących układu krążenia, neurodegeneracji, otyłości, nowotworów czy cukrzycy. Ale badania pokazują, że jednak to wiek, czyli proces starzenia się, najbardziej znacząco zwiększa ryzyko zachorowania. Oczywiście mowa tu o pewnej tendencji, jednak dość zauważanej w badaniach. A teraz zastanówmy się. Jeśli częściowo już wiemy, że niektóre składniki odżywcze, jak cukry i aminokwasy, czyli białka, wpływają na geny i szlaki metaboliczne powszechnie uznane za katalizatory starzenia, to czy częściowo możemy mieć wpływ na zaprogramowanie i zwiększenie długowieczności ludzkiego organizmu? Być może, a przynajmniej tak sugeruje profesor Longo.
Oczywiście na temat genetyki wiemy coraz więcej, ale dalej to jest tylko kropla w morzu. Jednakże skoro już coś wiemy i to coś zostało potwierdzone licznymi badaniami, to może warto wziąć to pod uwagę? Dorzucimy tutaj proces autofagii oraz wysoce odżywczą dietę i mamy solidne narzędzie, aby spróbować poprawić sobie jakość życia. Dobrze, ale do konkretów. Profesor Longo podkreśla, że autorzy najbardziej rozpowszechnionych diet nie biorą pod uwagę jednego, że powodem ich stosowania powinno być długie życie w zdrowiu. Faktem jest, że w naszych czasach już mało kto wierzy w to, że możliwa jest śmierć w zdrowiu, tak po prostu ze starości. A w oparciu o medycynę profilaktyczną, biogerontologię oraz badania geriatryczne wiemy już, że nawet długie życie nie musi być jednoznacznie związane z chorobami. Wiele badań na myszach czy małpach pokazuje, że kiedy zostają one poddane diecie niskokalorycznej, zmniejsza się zachorowalność, a zwiększa długowieczność. Dochodzi tu jeszcze przykład społeczności z Ekwadoru, która w wyniku wadliwego genu również nie choruje na choroby cywilizacyjne, co podkreśla oczywiście istotną rolę genów w tej kwestii. Wieloletnie badania naukowe profesora Longo wraz z różnymi grupami naukowców i lekarzy pozwoliły na opracowanie wytycznych dotyczących żywienia, które mają sprzyjać długowieczności, czyli życiu do starości w zdrowiu. Dlaczego według Longo możemy zaufać tym zaleceniom? Pięć filarów długowieczności, na których swoje zalecenia opiera autor, pozwala dość skrupulatnie je zweryfikować i porównać z innymi modelami żywieniowymi. Pięć filarów obejmuje kolejno badania podstawowe i biogerontologię, epidemiologię, badania kliniczne, badania stulatków, czyli badania populacyjne oraz badania systemów złożonych. Na podstawie pięciu filarów długowieczności autor miejscami krytykuje dietę wysokobiałkową i wysokotłuszczową, twierdząc, że opiera się ona maksymalnie na jednym, dwóch filarach i rzadko posiada wszystkie podstawy naukowe, a także sprzyja mutacjom komórek. Sugerowana dieta, która sprzyja długowieczności i zdrowiu, to, według Longo, dieta, która spełnia następujące wytyczne. Jest to dieta roślinna z dodatkiem ryb spożywanych dwa do trzech razy w tygodniu, w tym minimum tłuszczów nasyconych oraz cukrów. Rośliny strączkowe są spożywane jako główne źródło białka. Białko w diecie występuje w ilości nie większej niż zero przecinek osiem gramów na kilogram masy ciała, jednak u osób starszych i ćwiczących sugeruje on nieco więcej. Węglowodany złożone sugeruje jako podstawę diety, z tym, że ma on tu na myśli głównie warzywa i rośliny strączkowe, a nie chleby czy makarony. Oliwa z oliwek jako główne źródło tłuszczu sugeruje, aby spożyć ją nawet do stu mililitrów dziennie oraz garść orzechów. Ważne ma być tu jedzenie ryb o dużej zawartości omega trzy, w tym kwasów D H A oraz witaminy B dwanaście. Dieta opiera się na jedzeniu produktów o dużej zawartości witamin i minerałów plus ewentualnej suplementacji dodatkowej. Ponadto okno żywieniowe w ciągu dnia powinno wynosić maksymalnie dwanaście godzin dziennie. Mówi on o dwóch posiłkach oraz dwóch przekąskach w ciągu dnia lub trzech posiłkach i jednej przekąsce dla osób bez nadwagi. Ostatni posiłek powinien być spożyty najpóźniej trzy do czterech godzin przed snem. Ważną rolę odgrywa tu okresowe stosowanie diety naśladującej post, czyli fasting mimicking diet, w zależności od stanu zdrowia. Osoby z nadwagą i chore powinny go stosować częściej, ale pod kontrolą specjalisty.
Na koniec warto podkreślić, że należy korzystać głównie z produktów, które spożywane były przez naszych przodków w danym regionie, w którym mieszkamy. Longo uważa też, że ważna jest regularna kontrola masy ciała oraz obwodów. A jak się mają ćwiczenia fizyczne do długowieczności? To nic zaskakującego, że większość długowiecznych społeczności nie trenuje ciężko crossfitu przez całe dnie w zamkniętych neonowych siłowniach, ale za to są dość aktywni codziennie. Są to jednak aktywności lżejsze i zazwyczaj na świeżym powietrzu. Jak więc korzystać z ćwiczeń fizycznych, aby sprzyjały długowieczności według Longo? Spaceruj dość szybkim tempem przez godzinę dziennie. Unikaj ruchomych schodów i wind. Wykonuj umiarkowane ćwiczenia przez sto pięćdziesiąt do trzystu minut tygodniowo, czyli na przykład rower, bieganie czy pływanie co drugi dzień, co daje około trzydziestu do czterdziestu minut, oraz koniecznie wzmacniaj mięśnie. Ćwiczenia wzmacniające mięśnie z obciążeniem lub masą własnego ciała powinny być również włączone do planu aktywności. Po ćwiczeniach siłowych autor sugeruje spożycie trzydziestu gramów białka w posiłku. Czy zalecenia Valtera Longo są tymi, które każdy człowiek powinien wprowadzić w swoje życie? Osobiście jestem zwolenniczką spersonalizowanego podejścia, ale badania, jakie od lat prowadzi Longo w swoim instytucie, są obiecujące i z pewnością nie powinniśmy przechodzić obok nich obojętnie. W kolejnym odcinku skupię się na tym, czym jest fasting mimicking diet, czyli dieta naśladująca post, którą zaproponował Valter Longo. Na dziś to już tyle. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Wiedza na życie.